Jeśli ktoś wysłał nam zdjęcia z nowszego urządzenia Apple, na przykład z jednego z najnowszych iPhone'ów, to bardzo możliwe, że to zdjęcie nam się nie będzie otwierać w systemie Windows. Jak sobie klikniemy z prawej na dole w takie szczegóły, to zobaczymy, że jest to plik H E I C. Możemy też kliknąć prawym, zobaczyć właściwości tego pliku i wtedy zobaczymy, że jest to ten rodzaj pliku. System Windows nie potrafi go otwierać, ale możemy wejść w sklep, czyli wklikamy sobie w przycisku Start, robimy Store, Microsoft Store. Przeważnie ten przycisk jest tutaj już dostępny domyślnie na pasku. I znajdźmy teraz program, który zmieni nam ten plik H E I C. Ja zainstalowałem ten. Nie będę go pobierał teraz już w trakcie trwania tego filmu. Wystarczy, że go uruchomimy. I jest to program typu drag and drop, czyli przesuwamy sobie po prostu ten plik na ekran, klikamy Convert i zapiszemy sobie w odpowiednim miejscu, na przykład w Piotrzu Iskrzu w pobranych. OK. Dobrze, i teraz mamy tutaj ten plik już w formacie J P E G i on już nam się otwiera. Voila.